Czy wiesz, malutka, może, jak ciebie mi brak? Czy czujesz to, co ja, gdy jestem sam? Jestem opętany jak w niewoli pies. Kto jest temu winien, wiesz? Ochoty nie mam słuchać i stać, na milczenie nie stać mnie. Przychodzi na soboje zimny dreszcz, czy ta bajka się nie kończy źle? A wszystko to, bo ciebie kocham, nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. Just one last dance, oh yeah. Just one last dance. Ile dałbym zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na nie, bo chcę, bo chcę. Nie myślcie to mi już, to są wszystkie kurz, jak kurz, jak kurz. Po prostu nie pamiętać sytuacji, w której serce pęka, wiem. Nie kocham cię, mam nadzieję, że to wiesz i ty, i ty.